Witajcie widzowie, z tej strony Macieejo. Dzisiaj odcinek na temat również zapomnianego czołgu. Jest to kolekcjonerski amerykański XM66F. Czołg zapomniany, ale pytanie, czy słusznie? Czołg ma 1976 punktów życia, bardzo twardy pancerz na wieży, szczególnie z przodu, i pancerz kadłuba również nie jest niczego sobie. Najmocniejszą cechą tego czołgu są uszkodzenia na minutę. Mamy tutaj prawie 3400 DPM-u, grając na pociskach skalibrowanych. Jeśli komuś nie brakuje penetracji, może uszkodzenie na minutę podnieść nawet do prawie 3600. To jest piąty najlepszy DPM wśród wszystkich dziesiątych tierów niszczycieli. To jest naprawdę super wynik. Czołg ładuje delikatnie powyżej 7 sekund. Wybicie na podstawie 284, na goldzie prawie 400, bardzo dużo. I tutaj mamy hity. No i haki to jest 70 mm przebicia. Szlamy średnio po 410, na goldzie 350 i na odłamkowo burzących 470. Czas celowania 4 sekundy, rozrzut nie jest jakiś super tragiczny. Podnoszenie działa 20 stopni w górę, obniżanie 10 stopni w dół, więc wynik naprawdę bardzo, bardzo dobry. Jest to super czołg do grania na wieży. Dodatkowo czołg, mimo że jest niszczycielem, ma obrotową wieżę 45 stopni w lewo i 45 stopni w prawo, więc to jest naprawdę duża zaleta. Zazwyczaj to, co najbardziej ogranicza niszczyciele, to jest brak wieży obrotowej. Jeśli jakiś niszczyciel posiada obrotową wieżę, to jest naprawdę ogromny plus. Maksymalna prędkość do przodu to jest 40 km na godzinę, do tyłu 20, no i średnio jeździmy 29 km na godzinę, więc tutaj rewelacji nie ma, nie jest to demon prędkości. Warto wspomnieć, że ten czołg ma specjalną mechanikę gąsienicy awaryjnej. Nawet jeśli przeciwnik uszkodzi Ci gąsienicę i stoisz na traku, to masz możliwość cofania się do tyłu 7 km na godzinę. Czasami to potrafi uratować życie. Ta bitwa idealnie obrazuje, jak tym czołgiem powinno się grać. W tej bitwie idealnie wykorzystałem pancerz, opuszczanie i DPM. Dosłownie bitwa książkowa tego czołgu. Gramy na wieżę, chowamy dolną płytę, wykorzystujemy DPM i wykorzystujemy opuszczanie armaty. Bardzo fajna bitwa, nie była jakimś dużym wyzwaniem. Każdy z Was jest w stanie taką bitwę zagrać na spokojnie.
Mam naklepane już 4,5 tysiąca. Bitwa powoli dobiega ku końcowi. Próbuję coś jeszcze postrzelać, ale jest naprawdę ciężko. Wszyscy pochowani, wszyscy mają mało HP. Raczej ciężko będzie wyciągnąć tutaj 5000, ale może. Ja czekam na 268. Czekam, aż mój IS-7 to spotnie i chcę oddać strzał jak najszybciej, żeby być pierwszy. Strzelam, pocisk spada pod czołgiem, w gąsienicę, strzał za 0. No i niestety mam dalej 4900 uszkodzeń. Dwa czołgi zostały, 200 HP i chyba 100. 109 dokładnie. Szukam HK. 107, 5000 przebite, nawet więcej w sumie, 5357. Ale w tej bitwie M-ki nie udało się zdobyć. Druga bitwa. Losowanie w tej bitwie jest bardzo ciężkie, jak na tą mapę. Są tylko dwa medy w całej bitwie, więc ja decyduję się pojechać z większością mojego teamu do miasta i tutaj próbować coś pograć, chociaż ta mapa dla XM-a uważam, że nie jest najlepszą mapą. Jest mało miejscówek, gdzie możemy schować dolną płytę, a nasza dolna płyta to nasz największy wróg. A w mieście raczej wychylamy całym kadłubem, a robienie sidescrapa tym czołgiem również nie jest jakimś najlepszym wyborem, ale lepiej robić sidescrapa niż wychylać normalnie przodem, prawda? Po prawej stronie zostało wiele czołgów spota, więc ja po prostu aktualnie mam dobrą pozycję, wszystkich bokiem. Staram się to wykorzystać, odpalam adrenalinę i po prostu farmię. Farmię do momentu, kiedy nie ogarną, że ja tu stoję i cały czas strzelam. Możecie zobaczyć, co się dzieje z czołgami typu S100 i Maus, kiedy ja załaduję golda. Te czołgi są dosłownie szare praktycznie wszędzie. To jest właśnie potęga prawie 400 mm penetracji. Problem jest teraz taki, że S100 strzela do mnie z hajeków. Karo przebija mnie w ogóle na skrapie. Być może trochę zbyt szeroko stoję, ale ten czołg również ma taki problem, że ten łatwo jest przebić ogólnie bok tego czołgu. Do tego lepiej wychylać tym czołgiem z prawej strony niż z lewej, ponieważ z lewej jest pewien weak spot, który da się normalnie przebić. No i ten nieszczęsny S100 do mnie cały czas z hajków napierdziela. Maus chyba również zaczął, ale nie daję za wygraną. Cały czas strzelam i mimo, że bitwa nie trwa nawet 2 minut, ja już mam 2700 uszkodzeń. Teraz jestem na strzała, więc odpuszczam.
Daję chwilę dla przeciwnika pograć, żeby zapomnieli o mnie. I próba numer 2. Szybka pestka i chowamy się. Mausik bokiem, oddaję golda. No i 268 do mnie celuje, więc tutaj nie ma sensu wychylać. Muszę czekać. Bitwa jest wygrywana, mój team naciera. Jak ja wychylę, to zginę. Dlatego sobie cierpliwie czekam, prowokuję i cały czas kontroluję sytuację. Dostałem nawet spota chyba od Karo po gąsienicy. 268 cały czas celowany. Teraz chyba się przestawił. Wychylam. Chwila celowania. Mój team mnie uprzedza. Daję pestkę we 100. On mnie dobija, chyba normalnie zapeka w dolną płytę. No i padam. Padam, ale swoje uszkodzenia zrobiłem. Szczególnie w tak szybkiej bitwie. Czy mogłem zrobić więcej? Z tej pozycji raczej w tej bitwie nie. Ta bitwa jest nietypowa, bo zazwyczaj jednak w bitwach jestem osobą, która leci po damage i stara się robić jak najwięcej uszkodzeń, nawet nieważne czy wygram, czy przegram. Zazwyczaj priorytet dla mnie to są uszkodzenia. W tej bitwie było trochę inaczej. Zobaczyłem, że sporo naszych ciężkich jedzie do miasta i nasze medlighty, w sensie mamy dwa lighty, one sobie nie poradzą raczej. Szczególnie jak na początku zobaczyłem, jak grają, więc ja postanowiłem, że zagram medownię, ale zagram medownię defensywnie. Wiem, że tu będzie Karo, RHM, T100LT. Mój RHM i Bacik sobie nie poradzą z trzema czołgami. Dlatego ja sobie jadę tutaj defensywnie, szeroko i staram się grać na wieży. Staram się trzymać tą flankę, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak na tej mapie przegrasz medownię całkiem szybko, to jest duża szansa, że przegrasz całą bitwę, ponieważ w tej medowni jest bardzo dobre bicie do miasta i prędzej czy później przeciwnik miałby bicie w nasze czołgi. Ja sobie gram defensywnie, próbuję spotować, coś tam ich prowokuję, ale też nie przesadzam, bo ten czołg jest całkiem łatwo przebić, szczególnie jeśli ktoś jest ogarniętym przeciwnikiem. Light miał dobrą celność, tutaj Kara mi wsadza pestkę. Raczej to nie była pestka w dolną płytę, ale kto wie. Więc ja po prostu trzymam flankę i liczę na to, że mój team wygra w mieście, a nawet jeśli nie wygra, to może my coś tutaj porobimy pozytywnego. Mam dwa lighty z tyłu, mam TDK, więc staram się pod nich grać. Staram się nie być zbyt pasywny, ale tutaj niestety mocno zbieram jeszcze grill, znalazł jakieś bicie we mnie.
No i ponad 1000 HP stracone. A w mieście wciąż nie wygląda to jakoś super kolorowo. Tutaj RHM robi bardzo duży błąd. Na takim wczesnym etapie bitwy, druga minuta, a on wyjeżdża na tak agresywną pozycję, na full YOLO tak naprawdę. I pada za friko. No i medownia wygląda coraz lepiej. Teraz mamy 2 na 2, można powiedzieć. Nie wiem, czy moja Godzilla z tyłu faktycznie jest pomocna. Nasz RHM zrotował do miasta. W mieście również chyba nie wygląda tak źle. Przeciwnik niby napiera, a nasze czołgi stoją w miejscu razem. Teraz Testolte robi błąd. I cały czas powoli robimy sobie przewagę. Mimo że na początku ja straciłem naprawdę dużo HP, zupełnie niepotrzebnie. Pada nasz bacik. Teraz on pojechał na full YOLO, tak samo jak przeciwnik RHM. Ja jestem na dwa strzały od RHM. RHM ma 5 pestek w magazynku. Nie mogę podjechać na blisko, nie mogę zaryzykować. Muszę liczyć na to, że przeciwnik zrobi błąd i wyjedzie albo pode mnie, albo pod moją Godzillę. W mieście widzę, że przeciwnik nas objechał, tam jest Minotauro, więc raczej zakładam, że miasto będzie przegrane i staram się podjąć jakąś ofensywę. Szukam jakiegokolwiek bicia, jakiegoś spota, szukam czołgów. Nie wiem, czy oni uciekli, czy stoją schowani za kamieniami. Mam zerowe informacje. Karo nie ma, Testolte nie ma, nic nie pikują. Nasze miasto raczej przegrywa, Minotauro na plecach. Na szczęście go dobili. No i pojawia się Testolte. Wiem chociaż, że jeden czołg tutaj jest i skoro ja widzę na radarze, że wygrywamy miasto, to ja muszę uciekać, żeby mnie Karo od boku nie złapał, żeby nie złapał mnie Testolte, bo jak miasto wygramy, to ja mogę tutaj odpuścić. Nie muszę spotować tej strony. Ważniejsze będzie to, żebym ja przeżył. Mimo że mam bardzo mało uszkodzeń w tej bitwie, to ewidentnie gram pod wygraną. Gram pod Godzillę, gram pod mój team. Czekam na to, aż mój team wypierdzieli Chieftaina i wygramy całe City. Chieftain pada, wynik 4-2. No i ja podjeżdżam w taką standardową pozycję, dzięki której Godzilla będzie mnie osłaniała i ja będę w miarę bezpieczny. Jak widzicie, idealnie timingowo uciekam od Karo, który chwilę po tym jak uciekłem, wjechał w moją pozycję i mógłby mnie skończyć. Karo zbiera chyba od Godzilli, ja go dobijam, wynik 5-3. No i mam fajną sytuację. Trochę zrobiłem uszkodzeń, trzymam dwa czołgi, spotuję ich. Moje czołgi powoli dojeżdżają. Lepiej być nie może.
Do tego grill wyjeżdża mi pod celownik, oddam dwa darmowe strzały. Teraz oddam nawet trzeci, a jednak nie. No i został T100LT, który podjechał od lewej, nie spodziewałem się i mnie dobija. Zostały 2 minuty bitwy, naszych trzech sojuszników. No i tutaj fajna sytuacja. Zobaczcie, jak nasz RHM bardzo mądrze gra. Ma 54 życia, T100LT ma 800 i on wie, że nie może pojechać pierwszy. Musi grać defensywnie i outspotować wroga, bo jeśli on padnie, to prawdopodobnie może być remis albo nawet porażka. Ponieważ możliwości lighta są ogromne i może takie S100 dymać z daleka. Dlatego tutaj szacun za grę RHM-a. Mimo że na początku zepsuł, to potem naprawdę fajnie pograł, pomyślał i grał jak naprawdę dobry gracz. Pod koniec jest kolejna zabawna sytuacja. Zobaczcie, jak T100LT ucieka i RHM do tej pory gra naprawdę dobrze. Light jest zamknięty, jest 70 sekund do końca. Wygląda jak pewna wygrana, prawda? VZ w mieście jest dosłownie... jest, ale tak naprawdę jej nie ma. No i teraz jest problem. Jeśli T100LT dobije RHM-a, może być remis. A do tego RHM nie trafia w czołg. I T100LT jest na dwa strzały od VZ i jeden strzał od S100, a zostało 40 sekund bitwy. Do tego jeszcze S100 strzela blinda. No i ja w tym momencie myślałem, że jest pewny remis. Nie ma prawa, żeby T100LT to wygrał i przegrał. No chyba że będzie chciał. A jednak T100LT chciał przegrać, albo nie chciał zremisować. Wyjechał pod S100 i mimo że było 20 parę sekund, to padł. Czwarta bitwa będzie na kopalniach. I ta bitwa również fajnie pokaże pewien aspekt. Ten czołg najlepiej działa wtedy, kiedy jest z góry. Kiedy to on pikuje z góry na czołgi, które są od niego niżej. W tej bitwie zobaczycie, jak to wygląda w drugą stronę i jakie problemy wtedy są grając tym czołgiem. Początek bitwy bardzo agresywny. Nasze czołgi wymieniają się na healu. Przeciwnik gra dużą ilością czołgów tutaj, ma ewidentnie przewagę. Nasze ciężkie stoją na spawnie, pojechały do miasta, a przeciwnik ma tutaj trzy, w sumie dwa ciężkie, topowe, do tego STB-ka i Batchata na healu. Teraz pikuje mnie Bacik. Próbuję go dobić, ale się schował. No i jestem bardzo zablokowany w tej pozycji, bo STB, FV i E6 mają dobre opuszczenie działa i nie jestem w stanie podjechać do nich na blisko, żeby nie zbierać. Zobaczcie, jak łatwo mnie przebijają.
To jest właśnie problem tego czołgu. Jakby moi sojusznicy byli tutaj, to ja bym mógł zagrać agresywnie. Ale jestem sam, no i każde wychylenie to jest zabranie pestki, której nawet nie jestem w stanie oddać. Dosłownie jestem zamknięty za kamieniem i nic nie mogę zrobić, ale pojawia się lodówka, która jest dla mnie wybawieniem. To jest jedyny czołg, któremu aktualnie mogę cokolwiek zrobić, więc od razu się po niego rzucam na dół i czekam, aż się całe wystrzeli. Lodówka ładuje, więc teraz pora na mnie i na moją farmę. Godzilla dobija lodówkę, mamy wynik 2-1. No i teraz mogę sobie wrócić na heala, bo tam dojechał nasz IS-7, padł bacik, więc sytuacja jest trochę lepsza, ale to wciąż nie jest sytuacja, która gwarantuje nam wygranie bitwy. Na pewno trzeba dobić tą E6, to powinien być nasz priorytet. W tej bitwie to, co robi IS-7, przeraża mnie, bo on totalnie olewa E6, która farmi go w bok zupełnie za darmo. A na tej mapie pamiętajcie, heal jest najważniejszy. Jeśli masz tam czołg, to jest duża szansa, że tą bitwę wygrasz, bo ten czołg robi crossy i strzela naszych w bok. No i tak naprawdę blokuje całe nasze granie na healu, bo przez niego my nie możemy swobodnie grać na przeciwnika, który jest naprzeciw nas. Wynik 2-2. U nas w mieście jest fullowy Lewandowski, który zupełnie nic nie robi. To jest problem. Ja cały czas czekam, żebyśmy dobili tą E6. No i niestety Stebek zrotował do lewej. No i tutaj mnie kontruje. Raz dostaję z prawej, raz z lewej. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Jeśli masz pozycję na healu, to tak naprawdę możesz pikować i farmić przeciwnika w bok z kilku stron. No bo zobaczcie, po prawej mamy szóstkę, z przodu FV i z lewej jest Stebek. Dosłownie nigdzie nie mogę się za bardzo ruszyć. Muszę kogokolwiek dobić. Zdecydowałem, że najłatwiej będzie dobić szóstkę. To jest jedyny czołg, w który mogę celować bezpiecznie, tak aby jego sojusznicy nie byli w stanie mi oddać. A jestem na one-shota od każdego czołgu w bitwie. Więc jedyne, co mi pozostaje, to po prostu czekać i spamować dla naszego Lewandowskiego, żeby podjechał pod tego pierdzielonego heala, pod kamień i strzelił haekiem w E6, dobił ją i wtedy otworzy nam się możliwość do gry dalej. Bo jak na razie zupełnie nic nie możemy zrobić, szczególnie ja. Nie mogę podjechać do tyłu, nie mogę do przodu, bo w każdej chwili dobije mnie Estebek, a jeśli odwrócę się na Estebeka, to dobije mnie E6. Więc jedyne, co mi pozostaje, no to tak jak mówiłem, czekać i spamować dla lewego, żeby atakował, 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 atakował.
Ale naprawdę było ciężko. Nie wiem, ile razy to kliknąłem, a mimo to, jak wyjechał, to się chyba odbił albo nie trafił. Ale to było okienko dla mnie, żeby dobić STB-ka. I dzięki temu odblokowałem sobie lewą stronę. Mogę podjechać trochę bardziej do przodu i jestem bezpieczniejszy. I dalej kontynuuję spamowanie do ataku, do ataku, do ataku, bo tylko Lewandowski może dobić E6, nie ginąc przy tym. Druga próba. Wyjeżdża i w końcu go dobija. Mamy odblokowanego heala, zostały dwa niszczyciele i nie mamy prawa już tej bitwy przegrać. W tej bitwie nie mam dużo uszkodzeń, nie mam dużo spota, nie mam dużo odbitego, ale uważam, że ta bitwa naprawdę również może Was sporo nauczyć, dlatego po prostu ją dodałem, aby pokazać Wam, że XM to nie jest czołg, który nieważne gdzie się ustawi i schowa dolną płytę, jest nieprzebijalny. Oczywiście, że można go przebić i lepsi gracze na pewno będą Was przebijać. Bo jak spotkacie kogoś słabszego, no to naprawdę ten czołg może wydawać się ultra pancerny, a w rzeczywistości nie jest aż taki twardy. Została tylko trójka. Szukam jakiegoś bicia, robię ostatnie pestki. Jakbym oddał jeszcze dwa strzały, to uszkodzenia nie byłyby takie słabe, ale wiadomo, przebicie trójkę to nie jest taka prosta sprawa, nawet mając te 400 peny od przodu. Dobijamy trójkę, 2400, nic spektakularnego, ale bitwa wygrana. Takie bitwy też trzeba grać. Bitwa na Middelburgu to również nie jest bitwa, w której zrobiłem 5000 uszkodzeń, ale jest to bitwa, która naprawdę dużo pokazuje i wiele z tej bitwy możecie wynieść. Przeciwnik ma dwa medy w plutonie, 0 lightów, u nas Murat i Karo. Ja decyduję się na pojechanie na górę. Według mnie zazwyczaj wygranie góry to jest wygranie bitwy. Potem grasz z góry i możesz się bronić. Na początku trochę zszokowała mnie taktyka mleka. Bardzo dziwnie pojechał. Raczej słaby gracz tak nie jedzie, ale kto wie. Nie wiem, jaki miał pomysł, czy to był dobry ruch, czy to był zły ruch, ale byłem tym zszokowany i nie wiedziałem do końca, co ten gracz chce zrobić. Tak czy siak, góra była dla mnie najważniejsza i zobaczcie, co zrobiłem. Widziałem, że jedzie Joch i jednak chciałem się wcelować, ale pomyślałem, nie, dobra, schowam się, wpuszczę go. Niech on myśli, że nikogo tutaj nie ma, bo tylko wtedy wyjedzie na full open. Gdybym dostał spota wcześniej, to jest duża szansa, że wcale by nie pojechał. Joch przejeżdża, zbiera trochę na tym.
Niestety nasz Murat również. Na górze mamy 3 czołgi, ale od środka chyba nasz Karo postanowił pomóc, objeżdża wroga. No i tak naprawdę na górze mamy 4 na 3. Ja trzymam Jocha, trzymam wuzetki, oni się boją wyjechać i nasze czołgi fajnie ich domykają. To jest klucz. Pamiętajcie, że nie zawsze w bitwie musicie mieć cały czas spota albo w ogóle tego spota dostawać. Jestem pewny, że gdybym dostał spota wcześniej, to przeciwnik góry by nie spuszował, staliby defensywnie i wtedy nie wiadomo, jakby się bitwa potoczyła. A Joch był pewny, że na górze są tylko dwa medy i być może Grill, nie wiem, czy Grill miał spota, ale nie miał żadnej pewności, że ja jestem na górze. Przez to spuszował, zamknął się i teraz my po prostu go objeżdżamy. Tutaj postanowiłem, że pojadę po tego Jocha, żeby na 100% nie dobił nam Karo, ale Joch i tak zagrał totalną padakę, mój objazd był nawet niepotrzebny. Wynik 4-2. Nie przegraliśmy jeszcze w mieście, co ciekawe. Tam jest walka 2 na 2, teraz nawet 2 na 1, więc tą bitwę wygraliśmy po obu stronach, można powiedzieć, co nie zdarza się zbyt często. Taka zwykła, prosta bitwa, nie mam dużo uszkodzeń, ale pokazuję jedną bardzo fajną rzecz. Czy to są randomki, czy to są turnieje. Pamiętajcie o tym, że nie musicie mieć spota w każdej bitwie od samego początku. Czasami stanie bez spota, pasywnie, gdzieś, gdzie normalnie przeciwnik nie spodziewałby się was, jest ogromnym atutem. No i ostatnia bitewka. Szybka, dynamiczna bitwa na Malinówce. Początek bitwy, widzę 3 medlighty w naszym teamie, przeciwnik ma 2. Więc ja na pewno pomagam medom lightom, aby wygrać medownię. Na szczęście mój cały team również. Standardowo niszczycielem ustawiam się na górce i celuję w medlighty. Tutaj praktycznie zawsze jest fajny przestrzał, jeśli przeciwnik jest albo ucieka. A w tej sytuacji pewne jest to, że będą musieli uciekać, inaczej na 100% zginą. Pierwszy strzał STB-ka niestety się odbiłem, drugi strzał w M-kę nietrafiony, więc potencjalnie dwa strzały więcej mogłem oddać. Tutaj trzeci strzał, więc trzy strzały więcej mogłem na spokojnie mieć, gdybym lepiej przycelował. Tak czy siak, jest minuta bitwy. Wypchaliśmy medy całkowicie z medowni. Dwa czołgi praktycznie już nie żyją. Początek bitwy jest dla nas idealny. U mnie na plecach pojawia się Chieftain bardzo szybko, w lekko ponad 60 sekund.
No i przez to, że przeciwnik ma większość czołgów na swoim respie, ja decyduję się na zagranie w Chieftaina 1 versus 1. Tutaj jest fajny teren, żeby wykorzystać opuszczanie armaty i na spokojnie mogę się z tym Chieftainem wymieniać. Na DPM na 100% z nim wygram, no chyba że strzelałby mnie z hajków w dolną płytę, ale nie dość, że tego nie robi, to jeszcze się odbija. Niestety pod środek podjechał Lewandowski, więc tutaj tip dla Was. Jeśli jesteście tutaj na podjeździe z tej strony albo z drugiej, to po prostu przyklejcie się do skałki, do lewej strony. Dzięki temu Lewandowski nie będzie Was widział. Tutaj wjechał we mnie Maus, to jest duży problem. Ja z tym Mausem nie mam większych szans. On mnie taranuje, wypycha. Więc ja po prostu staram się zrobić najwięcej jak mogę. Tutaj słaby strzał z mojej strony. Czwarta pestka w tej bitwie zmarnowana. Ale dalej w farmie, dalej próbuję zrobić maksymalnie ile jestem w stanie. Utrudniam celowanie. Oddaję swój ostatni strzał. Chieftain wyjeżdża i mnie dobija. Żyłem w tej bitwie jakieś 2 minuty i 20 sekund, a mimo to zrobiłem ponad 3000. To pokazuje, jaki potencjał ma ten czołg w krótkim czasie. Jak DPM robi robotę i nawet żyjąc bardzo krótko, ale strzelając cały czas, zrobicie dobry wynik. Na tym czołgu najważniejsze jest to, aby być w dobrym miejscu i w dobrym czasie na mapie. A gdybym przebił te 4 pestki, to zobaczcie, jaki bym wynik zrobił w niecałe 3 minuty. W tym materiale to już wszystko. Dajcie znać, jakie macie zdanie na temat tego czołgu. Dajcie znać, czy materiał Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Zachęcam do wspierania kanału. Jeśli szukasz klanu, również zapraszam do nas. Dzięki za oglądanie i siemaneczko.